Ho, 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 ho! Wita się z Wami świąteczny Lipiński. To jest specjalny świąteczny film na kanale zZapołowy. Dzisiaj pogadamy sobie o polskich talentach. Naprawdę utalentowanych chłopakach, którzy grają w piłkę i to w dużych zagranicznych klubach. Jeżeli chcecie mi zrobić taki malutki prezencik na święta, o taki malutki, to dajcie znać w komentarzach, który według Was z tych talentów zrobi w przyszłości największą karierę. No dobra, ale zanim cokolwiek napiszecie, to najpierw zobaczcie, o kim mowa. Najpierw zaglądamy do pięknego Mediolanu, a dokładnie to do Milanu. W byłym klubie Krzysztofa Piątka jest 19-letni Polak Dariusz Stalmach. Środkowy pomocnik latem 2022 roku opuścił Górnika Zabrze i za 700 tysięcy euro trafił właśnie do Rossonerich. W barwach klubu z Górnego Śląska młodziutki piłkarz zdołał wystąpić w 22 meczach i nawet zaliczył jedną asystę w wygranym 4-3 szalonym spotkaniu ze Śląskiem Wrocław. Debiutował też w niebyle jakim meczu, bo w hicie z Legią 21 listopada 2021 roku. Miał zaledwie 15 lat i 348 dni na karku. Tym samym przebił debiut m.in. legendarnego Włodzimierza Lubańskiego. To robi wrażenie. Trybuny mnie ciągnęły. Nie miałem chwili, by pomyśleć, że jestem zmęczony. Trener Jan Urban wziął mnie na rozmowę przed odprawą w hotelu. Powiedział, że może wyjdę w pierwszym składzie, może usiądę na ławce. Kompletnie nic nie wiedziałem. W ogóle nie sądziłem, że będę w kadrze meczowej. Myślę, że wypadłem solidnie jak na debiutanta. Trochę brakowało mnie z piłką w środku, żebym to ja napędzał akcję, ale ważne, że miałem odbiory. Tak ocenił swój debiut w Ekstraklasie Stalmach. Dodam jeszcze tylko, że tamten mecz Górnik wygrał 3-2. Jeżeli masz niecałe 16 lat i debiutujesz na takim poziomie, to znaczy, że masz coś w sobie. Nic dziwnego, że sięgnął po niego gigant z Włoch, prawda? Ma odpowiednie warunki fizyczne, mimo tego, że ma dopiero 15 lat. To chłopak stąd i wierzę w to, że chłopaki na boisku i kibice na trybunach pomogą mu, aby pokazał się z jak najlepszej strony. Mówił o młodym pomocniku trener Urban przed kamerami Canal Plus Sport. Natomiast Lukas Podolski dodawał: debiutowałem w Bundeslidze, gdy miałem 18 lat jako piłkarz Köln. Mówiłem mu, że jestem na boisku z tobą. Jak ktoś cię będzie faulował, to chodź do mnie, mały. No dobra, to jak temu małemu wiedzie się w wielkim Mediolanie? Latem tego roku polskie media poinformowały, że do kadry Milan Futuro, takich rezerw występujących na co dzień na poziomie Serie C, został włączony właśnie Stalmach. Na ten moment na tym poziomie ma 4 występy i 1 gola zdobytego w spotkaniu z Campobasso. Na boisku spędzone 307 minut. W drużynie Primavery Milanu 9 meczów, 1 gol i 3 asysty. 734 minuty na murawie. Do tego 4 występy w Młodzieżowej Lidze Mistrzów i 2 w Copa Serie C.
Dobra postawa młodego Polaka nie przeszła bez echa. We wrześniu został zgłoszony na listę B do dorosłej Ligi Mistrzów. Natomiast 16 grudnia serwis calciomercato.com poinformował, że trener pierwszej drużyny Milanu Paulo Fonseca uważnie przygląda się poczynaniom Stalmacha i przygotowuje Polaka do debiutu w barwach włoskiego giganta. Fonseca przygotowuje go do gry w pierwszym składzie, ponieważ ma wszelkie predyspozycje, aby grać w Milanie. To dynamiczny pomocnik, daje z siebie wszystko w ustawieniu z trzema zawodnikami w środku pola. Jeśli chodzi o charakterystykę, niektórzy porównują go do Sandro Tonalego, powiedział dziennikarz Daniele Longo. Polski Sandro Tonali? Przyznacie, że brzmi to dobrze i działa na wyobraźnię. Kto wie, być może już wkrótce będziemy mieli w środku pola reprezentacji Polski duet Urbański i Stalmach. Taki duet polskich chłopaków z boisk Serie A. Pozostajemy jeszcze na chwilę we Włoszech, ponieważ pod koniec listopada w kadrze meczowej Empoli znalazł się zaledwie 17-letni polski obrońca Dawid Bembnista. Chłopak wyjechał do Włoch w lutym 2023 roku z FASE Szczecin, czyli Football Academy School of Excellence. Zresztą na stronie Akademii możemy przeczytać coś takiego. Dawid Bembnista, wychowanek FASE, który 11 miesięcy temu trafił z FASE do włoskiego Empoli FC. Zaliczył kolejny wielki krok w swojej karierze. W sobotę miał okazję zasiąść na ławce rezerwowych podczas prestiżowego meczu Serie A, w którym Empoli zmierzyło się z AC Milan na legendarnym San Siro. Dla 17-letniego zawodnika to nie tylko ogromne wyróżnienie, ale także dowód na jego szybki rozwój i zaufanie, jakim obdarza go sztab szkoleniowy Empoli. Dawid, który dołączył do włoskiego klubu jako młody talent z Polski, pokazuje, że ciężka praca i determinacja mogą otwierać drzwi do wielkiej piłkarskiej kariery. W obecnym sezonie w młodzieżowych drużynach Empoli Dawid wystąpił w 11 meczach. No to co? No to też trzymamy mocno kciuki i czekamy na ten debiut w Empoli. No dobra, a czy wiecie, że mamy też bardzo ciekawe talenty w Borussii Dortmund? Robin Lisewski to 18-letni bramkarz o świetnych warunkach fizycznych. W obecnym sezonie 19 meczów i aż 10 czystych kont. Nic więc dziwnego, że chłopak znalazł się na liście B zgłoszonych do Ligi Mistrzów przez niemiecki klub. Lisewski jest też powoływany do reprezentacji Polski U19 prowadzonej przez Wojciecha Kobeszkę. Aleks Niziołek to 18-letni napastnik, który w obecnym sezonie w młodzieżowych drużynach BVB w 18 meczach strzelił 6 goli i zaliczył jedną asystę. Też występuje w reprezentacji Polski U19. No i jest jeszcze Justin Hoy, najmłodszy z tego towarzystwa. Zaledwie 16-letni, olbrzymi talent. Ostatnio o Hoju zrobiło się głośno w naszym kraju, ponieważ dostał powołanie do reprezentacji Polski U17. Justin występuje w środku pola, na pozycji ofensywnego pomocnika, ale może też poszaleć na prawym skrzydle. Chłopak w drużynie U17 BVB notuje naprawdę mocne liczby. W tym sezonie 14 meczów, 8 goli i 5 asyst. W zeszłym 24 występy, 3 gole i 9 asyst. To jest chłopak, o którym może być jeszcze bardzo głośno. Nie możemy oczywiście zapominać o innym wielkim polskim talencie, Janie Faberskim, który w obecnym sezonie na poziomie drugiej ligi holenderskiej wystąpił w 17 meczach, strzelił 2 gole i zaliczył 2 asysty. O skrzydłowym drużyny rezerw Ajaxu Amsterdam w samych superlatywach opowiadał Wesley Sneijder. Widziałem go w akcji w poprzednim sezonie, kiedy grał w U17. Od razu widziałem, że jest wspaniały. Świetny potencjał, znakomity skrzydłowy, taki w bardzo nowoczesnym stylu. Można go porównać do Lamina Yamala. W pewnych aspektach są bardzo podobni. Wszyscy w akademii są z niego bardzo zadowoleni. Jak rozmawiasz z ludźmi z Ajaxu, to wszyscy mówią, że to nasza przyszła gwiazda. To jest wasza przyszła polska gwiazda. Zresztą Sneijder dodawał, że według niego Faberski może zostać najlepszym polskim piłkarzem w historii, a jakby tego było mało, to wieszczył mu nawet transfer do Realu Madryt. Jak widać, bardzo, ale to bardzo mocno wierzy w tego naszego 18-latka. Jeden z pierwszych trenerów Faberskiego w rozmowie z Przeglądem Sportowym opowiedział, jakie podejście do piłki miał od dziecka zawodnik Ajaxu. Posłuchajcie, on w ogóle się nie stresuje. Zawsze wychodzi na boisko i robi swoje, niezależnie od tego, z kim gra. Kiedy Janek miał 9 lat, pojechaliśmy na mecz z Arką Gdynia. To była ekipa, która brylowała na Pomorzu. Skończyło się wynikiem 7-7, a Janek strzelił 7 goli. Brał piłkę, mijał wszystkich i strzelał gole. Janek ma, że tak powiem, niepolskie podejście. No, takich nam brakuje, co? No i jeszcze zaglądamy na chwilę do Anglii, bo tu też mamy talent, o którym dużo, bardzo dużo się mówi. Michał Rosiak to defensywny pomocnik Arsenalu U21. W obecnym sezonie łącznie 15 występów, 2 gole i 2 asysty. Jak już strzela, to mocnym ekipom Manchesterowi United i Tottenhamowi U21. Debiutu w drużynie Artety jednak wciąż się nie doczekał. I być może się nie doczeka, przynajmniej na razie. Na początku listopada dziennikarz Alan Nixon poinformował, że Rosiakiem jest zainteresowane drugoligowe Blackburn Rovers. I to by chyba byłaby niegłupia opcja, żeby najpierw spróbować swoich sił, ograć się w wymagającej Championship, a dopiero potem zobaczyć, co dalej. Żeby jednak zostać w tej angielskiej piłce i spróbować się w niej przebić, a nie iść śladami chociażby Mateusza Musiałowskiego. Może już tej zimy Rosiak spróbuje swoich sił właśnie na zapleczu Premier League. Oby, bo tu trzeba się zacząć ogrywać w tej dorosłej piłce, prawda?
No to teraz na zakończenie tego specjalnego świątecznego filmu, specjalne świąteczne przesłanie od świątecznego Lipińskiego. Przede wszystkim wszystkim tym piłkarzom, którzy znaleźli się w moim filmie, chciałbym życzyć, żeby wywalili drzwi do tej wielkiej piłkarskiej kariery po prostu z kopa, żeby weszli do tych europejskich dużych drużyn i żeby w nich grali i żebyśmy my, polscy kibice, byli z nich dumni i żeby oni w przyszłości stanowili o tej sile naszej reprezentacji Polski, żeby w końcu ta reprezentacja Polski coś osiągnęła na europejskich, a może i na światowych boiskach. Tego sobie życzę i Wam życzę, polscy kibice, z okazji świąt, a przede wszystkim chciałbym Wam jeszcze życzyć, no właśnie, Spokojnych, rodzinnych, magicznych, smacznych, żebyście mieli po prostu siłę, żeby kolejnego pieroga wrzucić, czy co tam wrzucacie w Wigilię i święta po prostu na swój talerz, żebyście zbierali, odpoczywali, zbierali siłę, odpoczywali i żebyście, jakby znajdziecie wolną chwilę, zasiedli do kanału zza połowy i obejrzeli to, co dla Was tutaj mamy. A będziemy z Wami, słuchajcie, przez święta i będziemy z Wami oczywiście aż do nowego roku. Dziękuję Wam wszystkim, życzę Wam wesołych świąt i jak znajdziecie coś pod choinką, to śmiało piszcie w komentarzu, co tam Wam ten święty Mikołaj przyniósł. A ja już, słuchajcie, lecę, żegnam się, idę szukać tego takiego z tym czerwonym nosem renifera. No, dzięki, papa, do zobaczyska. Bądźcie z nami przez te święta.